Witam Państwa na plantacji cebuli z dymki. Ta plantacja, co zawsze pokazywałem Państwu.
Nazywam się Piotr Borczyński. Od 25 lat jestem doradcą upraw warzywniczych. Pracuję w Kujawsko-Pomorskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Minikowie, oddział Zarzeczewo.
Plantacja podlana, dymka przyrasta bardzo dobrze. Nie ma mączniaka, nie było dobrych warunków do infekcji. Jest troszeczkę stemphylium, to widać praktycznie na każdej plantacji. Natomiast dymka będzie kopana, z tego co rozmawiałem z producentem, około 10 lipca, ponieważ tutaj ma wejść jeszcze na to pole brokuł, więc żeby po tym podlaniu schłodziło się, więc żeby nie wystąpił mączniak, można zastosować preparat Akrobat z krystalonem jeszcze czerwonym, z niewielkim dodatkiem protektora, gdzieś 200 ml, 400 litrów wody na hektar powinno tutaj wystarczyć. Potem po kilku dniach można, po 3-4 dniach można wykonać zabieg samym nawozem z jeszcze większą zawartością potasu. Może to być King Life potasowy, który ma 45% potasu, 5% azotu, żeby tą cebulę jeszcze troszeczkę dobić. No i potem mamy za jakieś tam 8-9 dni kopanie.